O co chodzi z tymi zombie klonami taty?
Homer musiał uznać, że w Springfield jest za mało Homerów.
Zajmie się nimi ta odjechana broń, którą znalazłem. No dobra, dzieciaki, rozwalę waszego tatusia w spowolnionym tempie, więc patrzcie.
Wyczuwam nuty taty i nie są one subtelne.
Niebo zajmie się tym gazem tak, jak spalinami mojego auta.
Gdzieś w tej chmurze jest esencja taty. Założę się, że jeśli zwrócimy jego uwagę, sprowadzimy go z powrotem.
Krzyczenie na rodziców zwykle działa. Jesteś tam?
Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam? Jesteś tam?
Au!
Udało nam się! Chmura gazu coraz bardziej się zbija. Wkrótce skurczy się do naszego zwykłego taty. Aaa! Uformowała wielkiego, dziwnego tatę!
Przynajmniej bieliznę też ma wielką.
Świetnie. Nowy scenariusz na koszmary. Odłamek jest ukryty gdzieś w jego wnętrzu. To przez niego jest taki wielki.
Musimy wymyślić, jak go z niego wyciągnąć. Zacznę pracować nad 4000 schabowych.
Może będzie walczył w imię dobra? Albo i nie.